C to oczywiście changeling, odmieniec. No i tutaj mamy dwa rodzaje odmieńców, do czego za chwilę dojdę, takie dwa główne rodzaje. Changeling to jest człowiek, śmiertelnik, który został porwany do Arkadii. Tam był poddany najbardziej przemyślanym torturom, łamaniu woli zarówno psychicznie, jak i być może torturom fizycznym. I przez to stał się tak samo nieczuły, niewrażliwy jak fearie. Bo fearie sami w sobie nie mają emocji. Oni kochają się karmić emocjami. Te emocje są dla nich niesamowicie fascynujące. To jest coś, czego oni łakną, ale sami tych emocji nie posiadają, nie znają miłości, potrafią czerpać radość z zadawania bólu, albo z drobnych złośliwości, albo właśnie z dobicia targu i umówienia się na przysługę, ale ogólnie oni sami tych emocji nie mają i taki changeling, czyli odmieniec, który kiedyś był człowiekiem, właśnie jego wola zostaje tak złamana, że praktycznie staje się, jakby był fearie od zawsze.